Witajcie moje drogie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie pod tytułem Jego myśli o Tobie dzisiaj, jego myśli o Tobie teraz. Oczywiście panowie przekładajcie sobie. Dzisiaj są dwie grupy do wyboru. Grupa numer jeden to kolaż blisko. Grupa numer dwa to kolaż cuda. Oczywiście możecie jak zwykle teraz w tym momencie wcisnąć pauzę, ewentualnie wrócić do miniaturki filmu, a ja tymczasem przechodzę do grupy numer jeden. Ok. Grupa numer jeden. Witajcie moje drogie ponownie. Wybrałyście ten oto kolaż. Zaraz sobie sprawdzimy jego myśli o Tobie dzisiaj. Jakie są te myśli? O czym on w ogóle myśli, tak? W kontekście Twoim. Zaraz się przekonamy. Okej. Skupcie się. Jego myśli o Tobie dzisiaj. Jego myśli o Tobie dzisiaj. Zobaczmy intuicyjnie. Królowa monet. Ósemka buław. Czwórka monet. Szóstka mieczy. Mag. Cesarzowa. Okej, to co czuję tutaj, um, taka energia z tych kart płynąca, to to, że on widzi Ciebie jako matkę. E, to znaczy, Ty możesz być matką w, w, w życiu, tak? Ale czuje od Ciebie po prostu taką matczyną energię. Oczywiście to nie jest, to nie jest nic złego. Ja bym powiedziała, że wręcz to jest coś, coś bardzo dobrego. On uważa, że Ty jesteś bardzo czułą osobą. Czuje od Ciebie ciepło, takie matczyne. Podoba mu się to, powiem szczerze. Podoba mu się to. Mm. On może być w trochę niższej energii niż Ty, bo Ty się ukazałaś w jego myślach jako królowa monet i jako cesarzowa. On natomiast jest tutaj magiem i jest też w energii czwórki monet, ósemki buław i szóstki mieczy. On, on chce od Ciebie uciec, a jednocześnie nie potrafi. Um, bardzo go przyciągasz sobą, po prostu tak, swoim charakterem, tym, kim jesteś. No właśnie roztaczasz tę taką aurę, taką charyzmę, którą potrafi roztaczać jedynie cesarzowa. Królowa monet natomiast to jest praktyczna kobieta. To jest kobieta, która No tak jak mówię, jest matką, ale też może być po prostu kobietą biznesu. Może być taką kobietą zaradną, bardzo taką twardo stąpającą po ziemi, bogatą zewnętrznie, ale też wewnętrznie. On cię widzi jako taką bardzo logiczną osobę. On chciałby cię oczarować bardzo mocno, chciałby być blisko ciebie. Myślę, że nie bez powodu wybrałaś tutaj kolaż blisko. Ta kobieta na tym kolażu jest taka dosyć, mm, tak ja ją odczytuję, trochę frywolna, trochę zachęcająca do czegoś, a jednocześnie zimna i oschła. I on też tak może odczytywać czasami twoją energię, że jesteś właśnie taka matczyna i ciepła i chcesz go otulić, chcesz być taka opiekuńcza wobec niego, co mu się to bardzo podoba. To nie jest absolutnie odstraszające, bo może dla niektórych może to być odstraszające, dla, dla niego nie. A z drugiej strony myślę, że on się ciebie trochę boi, bo potrafisz być taka bardzo władcza, jak to no, potrafi tylko i wyłącznie cesarzowa. Lubisz kontrolować sytuację, a on się ukazał w magu, czyli on chce cię oczarować, on chce też troszeczkę pokazać siebie z jakiejś takiej fajnej strony, pokazać ci swoje talenty, podzielić się z tobą pewnymi rzeczami, które, które ma i które robi dla ciebie. Może on zakulisowo to robić. On bardzo by chciał kontaktu z tobą, a jednocześnie coś go powstrzymuje przed tym. Być może twoje podejście, być może to, że on do końca też nie jest pewien, co chciałby poprzez tę relację z tobą osiągnąć. W każdym razie jest tutaj chemia, to na pewno, zwłaszcza, że na spodzie ukazał się as kielichów, więc no to jest karta zakochania, to jest karta początku uczuć, które są między dwojgiem ludzi, jak również to może być miłość własna, ale on chce przyjść z tym kielichem do ciebie. On prędzej czy później to zrobi. Zresztą ty i tak widzisz u niego takie zachowanie, które wskazuje na to, że jest tobą zainteresowany. Ten mężczyzna jest tobą zainteresowany, a jednocześnie też może być bardzo skryty w tym wszystkim, tak? Także mm, ty nie do końca też mm, potrafisz go odczytać, tak? Odczytać jego prawdziwe też intencje, to co on chce ci przekazać sobą, tak? Hmm. Ciekawa energia, powiem szczerze.
On bardzo chce tego kontaktu z tobą, bardzo. On lubi z tobą przebywać i on się czuje lepszy przy tobie, czuje, że, że może być lepszym człowiekiem przy tobie i czuje się mm, twoją obecnością taki właśnie oczarowany i zainspirowany do tego, żeby działać, do tego, żeby robić różne, różne rzeczy. Okay? Ty jako cesarzowa jesteś bardzo silną kobietą i on doskonale wie, że ty sobie bez niego poradzisz. On w twoich oczach chce trochę urosnąć jednak do takiej rangi właśnie tego maga. Dlatego też może zwlekać z kontaktem, bo nie jest do końca pewien, jak chce ci to pokazać, w jaki sposób chce tutaj ugryźć tę relację z tobą. Czwórka monet to jest taka skrytość, to jest takie, takie, takie skąpstwo w uczuciach trochę, tak? Także u niego to, to, to niestety jest i ty to widzisz. Zobaczmy wiadomości od niego na ten moment i no jego myśli są pełne ciebie, to na pewno. Chciałby ci tyle powiedzieć, wiesz, on chciałby podzielić się z tobą bardzo wieloma rzeczami, które on robi, jakby wprowadzić cię do swojego świata i chciałby, żeby ty, żebyś ty to widziała, żebyś ty widziała, jak on robi te pewne rzeczy, a jednocześnie on chce uciec od tego wszystkiego, bo no, bo nie, nie wiem, myślę, że on do końca nie jest gotowy na taki poważny związek, na taką poważną relację, a ty myślę, że ty wymagasz takiej relacji, chciałabyś takiej relacji, nie chcesz jakichś takich półśrodków. Tyle rzeczy przypomina mi o tobie. Widzisz, tak jak mówię, ty jesteś jakby taką, tak w jego głowie bardzo, tak wiele ciebie jest, tak? Tak, e, mm, on nie potrafi o tobie zapomnieć. Nawet jeżeli teraz może się odsuwać od ciebie i nie chcieć z sobą tego kontaktu, tak jak, tak jak kiedyś na przykład. Powiem ci, że on ten kontakt wróci to z taką zdwojoną siłą albo nawet jeszcze większą. Wow, kocham cię. To, to, że cię kocha, może do niego docierać po prostu teraz. Mhm. Chciałbym wtedy, albo chciałbym traktować cię lepiej. Tak, to chodzi o to, o to jego bycie w tej energii czwórki monet i szóstki mieczy, gdzie on ucieka, gdzie on się chowa, gdzie on się kryje przed tobą, bo ta ekspansja twoja po prostu w jego myślach, ona go przeraża i, i on, on się ratuje trochę ucieczką, bo mówię, on nie jest do końca gotowy na to, żeby ci pokazać siebie w całości. On chce tego, ale z drugiej strony nie jest teraz na ten moment gotowy.
Um, tylko przebywanie w twoim towarzystwie już sprawia, że jestem pełen po prostu ciebie. Jestem jakby zatruwany tobą, ale nie w tym złym kontekście, właśnie w dobrym kontekście. Nie potrafię teraz przetłumaczyć intoxicating, że jakby, że, że on jest, tak jak mówię, on jest pełen ciebie po prostu, tak? Że ty po prostu powalasz go jego tym, tym w jaki sposób się wypowiadasz, w jaki sposób się ubierasz, w jaki sposób się poruszasz i tak dalej, tak? To jest taki zachwyt nad tobą. I on jakby zapomina wtedy o sobie zupełnie, tak? Zupełnie. Pochowałem się w pracy, jakby uciekłem w pracę, żeby o tobie zapomnieć, tak? To jest próba oczywiście zapomnienia, bo to nie, wy, nie wychodzi, nie wychodzi. Dowiedział się jakiejś prawdy, która go zgniotła, która sprawiła, że już nie jest taki sam. Kocham cię bezinteresownie, bez żadnych e, jakichś, no zupełnie tak, tak jak się kocha po prostu dzieci, tak? Że mm, bez żadnych warunków, po prostu. On cię bezwarunkowo kocha. Jego dusza. Jego dusza lgnie do twojej duszy i tutaj z jakichś powodów po prostu wy nie możecie być razem. Oprócz tego, że on ucieka od tej relacji, to mogą być też inne powody po prostu. Nie tylko tego, że on może być niedojrzały, że on może być niegotowy na tę relację. To mogą być też powody po prostu no, kulturowe, może być odległość między wami, mogą być inne relacje, aczkolwiek nie wiem, czy tu widzę jakąś inną relację. Być może ty jesteś w innej relacji. Może to być jego niedojrzałość jeszcze na ten moment. Natomiast myśli o tobie bardzo intensywnie i ty to, i ty to też czujesz, tak? I dlatego też y, przyszłaś tutaj oglądać ten filmik i to czytanie i wiem, że to do ciebie, że ty to czujesz po prostu, to czytanie w tym momencie. Okej, dobra. E, trzymaj się, moja droga, trzymajcie się, moje drogie. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę. Do usłyszenia. Pa, pa. Okej. Grupa numer dwa. Wy wybrałyście cuda. Zobaczmy, co to za cuda tutaj między wami są. Zaczniemy sobie od tarota. Czytamy taką aktualną energię tego mężczyzny wobec ciebie, tego, co on do ciebie czuje, znaczy o czym on myśli, tak? Jego myśli o tobie dzisiaj. Jego myśli o tobie dzisiaj. Jakie są jego myśli o tobie dzisiaj? Hmm. Radość. Zaraz będziemy sobie omawiać wszystko po kolei. Siła. Piątka kielichów.
Pustelnik, dziewiątka mieczy, siódemka buław, cesarzowa. Powiem Ci tak, moja droga, na pewno o Tobie myśli. Ty pojawiasz się w jego myślach jako cesarzowa, ale on, hmm, on myśli, że Cię stracił. On broni się przed tym wszystkim, przed tym uczuciem. Ma związane ręce. Czuje do Ciebie bardzo dużą chemię. Czuje do Ciebie pociąg, na pewno fizyczny, bo cesarzowa też jawi się jako przepiękna kobieta, która jest pociągająca, ma też władzę nad, nad kimś, nad nim, masz władzę nad nim. On tak to czuje, tak, że ty mm, też potrafisz być władcza. Mm, a on jest w fazie w ogóle pustelnika. Jemu jest dobrze ze sobą, tak jak jest w tym momencie. Mm, chociaż te cuda między wami, to co wybrałaś, tak, ten, ten kolaż, to, mm, to istnieje, oczywiście. On ma tego świadomość, on to też czuje, myśli o tobie bardzo, bardzo dużo, ale czuje też, że na ten moment nie jest gotowy na to, żeby pójść dalej z tą relacją i żeby cokolwiek zrobić. Nie ma na to pomysłu i też czuje pewną stratę. Mi się wydaje, że on trochę się też lubuje w takich um, ekstremalnych doznaniach pod tytułem jest mi tak bardzo źle, jest mi tak bardzo smutno, no ale postawię sprawę na ostrzu noża i, i zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać. I taki trochę cierpie, cierpiętnik, tak? Taki cierpiący kochanek, który nie wie, co zrobić, ale może też trochę udaje, że nie wie, co zrobić, bo doskonale wie, że gdyby ruszył w twoją stronę i gdyby miał tę siłę przebicia do ciebie, hmm, to mógłby wiele zdziałać. On tu jest bezsilny, tak? Zobacz, ukazała się siła i pod nią jest karta dziewiątki mieczy, która wskazuje na niezbyt dobry stan psychiczny tego mężczyzny, tak powiedziałabym fatalny stan psychiczny. Wiesz, on może cierpieć ogólnie z powodu jakiejś straty, nie tylko z powodu utraty ciebie, może cierpieć na różne inne dolegliwości, na różne inne rzeczy, które rozpamiętywać, tak, które stracił, gdzie miał szansę coś zrobić, a nie zrobił, tak? To, to jest ten klimat, że on miał szansę i ją po prostu spartolił, tak? Tak mówiąc kolokwialnie. Jest w fazie pustelnika, czyli pustelnik to jest już jakiś taki mędrzec, który posiadł wiedzę albo posiada wiedzę, czyta dużo, edukuje się w różnych kierunkach. On lubi się edukować, tak? Ten mężczyzna bardzo lubi i też na tym się koncentruje, powiem szczerze. Bardziej chyba niż na jakichś takich miłosnych eksploracjach.
A ty jako cesarzowa, wiesz, ty nie będziesz czekała na niego wiecznie, prawda? Nawet jeżeli on, wiesz, pewnego dnia się obudzi i będzie super mądry, już będzie wiedział, będzie ta eureka, tak, w głowie jego, to ty, no, nie będziesz na niego czekała wiecznie, więc jakby myślę, że on podświadomie to wie. Chociaż może się łudzi, tak, że będziesz jednak czekała na niego. Um. Ja myślę, że nie tylko ty chciałabyś mieć do niego jakiś dostęp, a on się broni przed tym dostępem, też z, inni, inni, inni ludzie nie mają do niego dostępu, po prostu. Jest jak taka wieża, taka twierdza. Być może sobie postanowił, że chce być po prostu singlem do końca życia, chce być sam, jest mu tak dobrze, a ty się pojawiłaś i trochę mu ten obrazek niszczysz, tak? Bo on myślał, że nie potrafi tutaj wydobyć z siebie jakichś emocji, a do ciebie ma te emocje, tylko moja droga, one nie są na tyle silne, żeby teraz podążać tym, tak? Tym, tą drogą. No, ten człowiek jest po prostu bierny w tym, tak? Bierny i nie chce na razie, nie chce tej relacji eksplorować, mimo że jesteś w jego myślach, tak? Dobrze, zobaczmy wiadomości od niego na ten moment, jakie są wiadomości. Bo jego myśli są takie bardzo wyważone, takie bardzo, że walczy też z tym po prostu. Ma takie poczucie, że o, i tak się nic nie da zrobić, i tak nie pójdę tą drogą, bo no i tutaj następuje szereg wymówek. No a ja tak bardzo cierpię, bo tutaj to się stało i tamto się stało i ja nie mam ochoty na jakieś relacje, tak, które, jak pogłębienie tych relacji. A ty jako kobieta, jako cesarzowa też nie, nie lubisz czekać, nie będziesz czekać na niego po prostu. On sobie też z tego zdaje sprawę. Tak może się sobie pójść w brodę. Myślę, że za, że za jakiś czas tak będzie. No ale cóż. Dobra, zobaczmy. Ty i ja byliśmy zbyt młodzi. To może być relacja z przeszłości właśnie, dlatego on cię stracił, bo byliście właśnie zbyt młodzi, zbyt niedojrzali, zwłaszcza on. Teraz mimo, że ma tę energię pustelnika, to ty masz nadal energię cesarzowej. No wiesz, energia cesarzowej to jest energia, która um, wie, czego chce i która idzie po swoje, a pustelnik to jest ktoś, kto zamyka się przed światem zewnętrznym i idzie um, tym według własnego rytmu, jest zbyt indywidualny na to, żeby e, gdziekolwiek zagrzać miejsce, żeby gdziekolwiek być po prostu dla kogoś. Pustelnik jest dla siebie, bo idzie jakąś ścieżką, być może duchową. To też jest niewykluczone, że on też chce jakoś duchowo się rozwinąć albo rozwinąć jakąś swoją pasję, tak, którą zawsze chciał rozwijać. Teraz ma ku temu możliwości. I, i, i lubi to robić w samotności po prostu, tak? Nie chce żadnych, um, żadnych przeciążeń i żadnego takiego właśnie rzeczy, które się dzieją i które go odciągają od tego, tak? Mhm. Żałuję tego, że cię okłamywałem. To jest związane z piątką kielichów, tak? Może cię okłamywał w jakichś ważnych aspektach. No, cesarzowa nie wybacza takich rzeczy. Mhm. Bycie blisko ciebie jest zarażające, takie, mm, no ty swoją zmysłowością, tą swoją pewnością siebie, tą swoją charyzmą, jako cesarzowa. Tutaj oczywiście to jest troszeczkę nawiązanie do grupy numer jeden, więc jeżeli też trochę cię ciągnęło do grupy numer jeden, może też powinnaś obejrzeć. Natomiast tutaj mm, on wie doskonale, że po prostu gdyby poszedł tą ścieżką tej relacji, tak, z tobą, on już by nie miał czasu na nic innego, po prostu na ten swój rozwój. On teraz tego potrzebuje, żeby się rozwijać, żeby być może w jakiejś przyszłości, jeżeli oczywiście dasz mu szansę, dać ci coś więcej, tak? Mhm. Czuję, że mnie zostawiasz. No, to poczucie jest no, bardzo takie, powiedziałabym, hmm, prawdziwe, bo nie będziesz czekać na niego wiecznie, tak jak powiedziałam. Chciałbym, żeby rzeczy między nami, żeby w ogóle rzeczy wyglądały trochę inaczej. Mhm. Nie mogłem pozwolić na to, żebyś się do mnie zbliżyła. To ciekawe. No tu ten pustelnik wchodzi, tak? Po prostu. Nie mogę. Mhm. Chcę znowu poczuć się tak samo jak wtedy. Jak wtedy z tobą. Widzisz, ty jesteś, <laughs> ty możesz być nawet kobietą jego życia. Mm. Ale on ci tego nigdy nie przyzna. On to może przyznać w sobie tam w środku, ale tak, żeby tobie to w twarz powiedzieć, albo żeby do ciebie napisać, pokazać ci jakoś to po prostu. No to przynajmniej na razie ja na twoim miejscu bym na to nie liczyła niestety. Chociaż no, cuda się zdarzają, no wybrałaś cuda, więc może, może, któż to wie. Ale to ciekawa para, taki cesarzowa i pustelnik, prawda? Cesarzowa, która jest, żyje na zewnątrz, jest taka bardzo ekspansywna, ekspresyjna, emocjonalna, władcza i pustelnik, który jest totalnie po prostu odizolowany, żyje w swoim świecie, jest indywidualistą, bardzo takim, można powiedzieć, trochę samolubem też, tak, takim egocentrykiem. Cóż za przeciwstawne energie. Hmm. Czy spotkaliście się po to, żeby się czegoś nauczyć od siebie? Prawdopodobnie tak. Wasze dusze się po to zetknęły. Ty się rozwinęłaś w tym kierunku właśnie bycia tą cesarzową, on się rozwinął w kierunku bycia pustelnikiem.
A czy te wasze drogi kiedyś się spotkają? Być może. Dużo zależy od niego też tutaj, mimo wszystko, także wyjdzie z tej swojej jaskini, nie? On jest w tej jaskini, po prostu w swojej jaskini. Także dlatego mówię, dużo od niego zależy, od ciebie również, jakby jeżeli chciałabyś mu wybaczyć, pozwolić mu na to, żeby znów cię adorował, jak najbardziej. Tylko on, on musiałby tutaj chcieć to zrobić, ale już na bardziej dłuższą metę, a nie na, na coś krótkotrwałego, bo um, u ciebie to nie przejdzie. <laughs> No dobrze, moje drogie, mam nadzieję, że podobało wam się czytanie. Weźcie, co rezonuje. Zostawcie resztę. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!